Cześć. Jeśli pierwszy raz wybierasz się pod namiot i planujesz swoją pierwszą noc w lesie, nad jeziorem, zarówno na kempingu, a tym bardziej na dziko, ten film jest właśnie dla Ciebie. Opowiem Ci o jedenastu najczęstszych błędach, które niemal zawsze popełniają początkujący biwakowicze. I co najważniejsze, podpowiem Ci, jak tych błędów uniknąć, bo z naturą lepiej się zaprzyjaźnić, niż z nią się po prostu zmagać. Zapraszam do oglądania. To zaczynamy i błąd pierwszy. Brak znajomości zasad biwakowania. Chodzi o to, że na każdym terenie, jeżeli to nie jest właśnie zorganizowane w formie namiotu, kempingu, chociaż też obowiązują regulaminy, to poza nimi nie wszędzie nasze biwakowanie, rozbijanie namiotu może być legalne. Jak tego uniknąć? Jeśli nie wybierasz się właśnie na kemping czy oznakowane pole namiotowe, zaplanuj po prostu miejscówkę, gdzie się będziesz rozbijał, gdzie będziesz biwakował. Zanim rozbijesz namiot, upewnij się, że możesz tam to zrobić. Sprawdź zasady w danym regionie, na przykład w parkach narodowych obowiązują bardzo ścisłe regulacje. W Polsce też są możliwości rozbijania się z namiotem na dziko i dużym ułatwieniem jest tutaj już gotowy portal, cenne informacje znajdziesz na stronie Lasów Państwowych. A tam, gdzie możesz znaleźć dokładnie dane geograficzne obszarów do, do legalnego biwakowania, no właśnie na tym portalu znajdziesz na stronach poszczególnych nadleśnictw w takiej zakładce turystyka łamane program Zanocuj w lesie. To jest program od dłuższego czasu, od już paru ładnych lat yy, działający, cieszy się dużą popularnością, yy, jest bardzo pozytywnie oceniany, więc na pewno tam warto zajrzeć. Jeżeli wybierasz się w inne miejsce poza Polską, tym bardziej musisz poszukać na, na lokalnych stronach internetowych tego typu informacje, bo kary za nielegalne biwakowanie mogą być dotkliwe, więc po co sobie zepsuć tak sympatyczną e, aktywność na świeżym powietrzu. Szanuj lokalne prawo i kulturę outdooru, a wyjdzie ci to na dobre i na zdrowie. Przybywamy na miejsce i kolejny błąd. No właśnie, złe miejsce wybieramy, ktoś rozbije namiot w zagłębieniu terenu, inny ktoś na jakiejś pochyłości stoku. A kiedy przyjdzie deszcz, albo śpimy w basenie, albo zsuwamy się w śpiworze jak po zjeżdżalni, albo nierzadko jedno i drugie. Jak tego unikać? Zawsze szukaj płaskiego i lekko, najlepiej lekko wyniesionego, podniesionego miejsca, ale płaskiego. Upewnij się, że nie jesteś w naturalnym jakimś korycie spływu wody, nie śpisz pod jakimś martwym drzewem i nie rozbijasz się w zasadzie wprost lub w bezpośrednim sąsiedztwie mrowiska. Idealnie to trochę cienia, trochę osłony, niezbyt daleko od wody czy jakichś punktów sanitarnych, ale też nie przy samym brzegu skraju, na przykład łąki, lasu, czy na przykład na kempingu nie pod płotem, gdzieś równolegle w pobliżu do drogi. W każdym razie Też warto zadbać o to, żeby to podłoże no, było w miarę, w miarę twarde, ale też pamiętaj, żeby nie było jakichś kamieni pod nim, jakichś korzeni, bo wtedy nawet jeżeli będziesz miał jakby tutaj ekwipunek do spania całkiem przyzwoity, to jednak nierówność terenu też może dać ci się we znaki. Kolejny nierzadki błąd u nowicjuszy to po prostu złe rozstawienie namiotu. Możesz mieć świetny namiot z najwyższej półki, renomowanej firmy, ale jeżeli jest rozstawiony na szybko, na przykład na garbie, z luźnymi linkami czy naciągami, jakby tutaj niedobitymi odpowiednio śledziami, to gotowy przepis na katastrofę przy pierwszym w zasadzie nieco silniejszym podmuchu wiatru. Jak tego uniknąć? Rozbijaj przede wszystkim namiot na spokojne, nie spiesz się, ale też w związku z tym, jeżeli nie chcesz tego robić po ciemku, przygotuj się i zacznij to robić jeszcze póki widoczność jest całkiem niezła. Rozłóż go najpierw na sucho, w tym sensie, że po prostu sprawdź, gdzie będzie, zaplanuj, sprawdź, gdzie będzie głowa, gdzie będą nogi. Naciągnij tropik porządnie, a linki rozprowadź, te linki do naciągu rozprowadzaj symetrycznie. Używaj śledzi, a nie kamieni do obciążania linek czy, czy elementów namiotu. A jeśli teren jest twardy, weź ze sobą po prostu jakiś młotek treningo-, trekkingowy albo jakiś składany, ewentualnie jakąś małą pateczką. W każdym razie to na pewno ułatwi życie przy wbijaniu śledzi w takim nieco bardziej twardym terenie. I przede wszystkim warto, abyś przynajmniej raz rozłożył namiot i złożył go, zanim wybierzesz się po prostu na biwak, na kemping. Sprawdzisz przy okazji, czy wszystko masz w tym namiocie w komplecie, nie ma jakichś uszkodzeń, a jeśli na przykład namiot leżał trochę gdzieś w szafie, w garażu, w piwnicy, czy nie ma tam po prostu pleśni. I przede wszystkim nabierzesz, co ważne, wprawy. Nie będzie po prostu przypału przy twoich y, przyjaciołach, jak przyjdzie ci do samodzielnego rozkładania namiotu. Kolejny błąd popularny, szczególnie w okresie wakacyjnym, to ignorowanie y, pogody i przesadna wiara, że będzie wystarczająco ciepło, no bo przecież jest lato, więc co może pójść nie tak. Myślisz sobie, że a, tam nie będzie padać, a jeżeli nawet, to tylko troszkę mrzawki, która szybko przejdzie. A potem okazuje się, że jest ulewa, jesteś przemoczony, przemoczony namiot, mokry śpiwór, zero frajdy, mokrzy, my i jeszcze do tego zimny poranek, zimny wieczór i szczękamy zębami. Jak tego uniknąć? Przede wszystkim zawsze sprawdzaj prognozę pogody, najlepiej z dwóch, może trzech źródeł, najlepiej, żeby to była prognoza stricte dotycząca tej lokalizacji, do której się wybierasz. Masz zapasową, czy miej, miej zapasową warstwę przeciwdeszczową, nawet jeżeli w ciągu dnia zapowiada się trzydzieści stopni. Tropik namiotu zawsze rozkładaj, nawet gdy niebo jest bezchmurne, bezchmurne i nic nie wróży deszczu. Wcześniej, gdy rozstawiasz namiot, upewnij się, że podłoga jest szczelna, podwinięta, aby nie było e, ryzyka, że obudzisz się w kałuży lub jak zacznie padać, po prostu zacznie ci namiot fizycznie zalewać. Bo bez tego Naprawdę wiele razy ludziom woda dostaje się do środka, nawet wystarczy podmokła łąka, żeby się trochę wody dostało. To się, to się dzieje błyskawicznie. Później, jeżeli już doj-, przyjdzie co do czego, możesz nie mieć czasu na tego typu działania, bo będziesz uciekał przed deszczem, ratował inne rzeczy przed zamoczeniem. I oczywiście odpowiednie ubrania w plecaku czy w torbie to podstawa. Aby się, że tak powiem, uszczelnić, dobrym pomysłem jest inwestowanie w jakąś taką kombinację kurtki i spodni. Można zabrać jakieś małe kaloszki kempingowe, jeżeli jesteś na przykład samochodem, jedziesz w miejsce biwaku, a przynajmniej miej ze sobą wodoodporne buty. Mokra trawa też może skutecznie przemoczyć zwykłe obuwie. Do tego ciepłe warstwy jak polar, to też obowiązkowy element ekwipunku, bo wieczory, ranki mogą być rześkie. I szczególnie gdy biwakujesz gdzieś w okresie schyłku lata, sierpień, wrzesień, to już te nocne temperatury są diametralnie niższe niż te w ciągu dnia. Warto o tym pamiętać. Piąty błąd to źle dobrany śpiwór i brak izolacji od ziemi. No właśnie, za cienki śpiwór, brak karimaty i nagle okazuje się, że śpimy po prostu w lodówce. Jak tego uniknąć? Wybieraj śpiwór odpowiedni do temperatur. I to zwróć uwagę, że musisz go wybrać jako odpowiedni do temperatur, jakich się spodziewasz w nocy, nie temperatur dziennych. To w nocy najczęściej będziesz przebywał w śpiworze, będziesz spał, ciało dodatkowo się z powodu braku innych aktywności też naturalnie wystudza, więc to jest bardzo ważne. Szukając śpiwora, szukaj oznaczenia na metkach tych śpiworów. One podają różne zakresy temperatur. Tutaj w takich lepszych markowych śpiworach między innymi też znajdziesz informacje o te- temperaturze ekstremalnej, ale ty skupiaj się na oznaczeniu komfort. To ta pozycja ci powinna najbardziej interesować z punktu widzenia doboru. A pod śpiwór no warto obowiązkowo coś izolującego. Właśnie karimatę, jakąś matę sam-, samopompującą lub dmuchany materac z warstwą termoizolacyjną, jeżeli masz możliwości tego zabrania ze sobą na biwak. Część śpiworów ma rozmiary uniwersalne, część ma, zwłaszcza te markowe, często mają określoną rozmiarówkę i też odpowiednie kształty, na przykład kształt mumii. Warto z wyprzedzeniem dobrać śpiwór, aby on nie był no, źle dobrany pod względem rozmiarów, żeby czuć się w nim komfortowo. Za ciasny śpiwór, za ciasna mumia będzie krępować ruchy. Może też mieć, możesz też mieć za mało miejsca po prostu na stopy, nie wyśpisz się. Może być też za, za krótki na wzrost, jeżeli jesteś osobą, nie wiem, na przykład pod dwa metry wzrostu. Natomiast z kolei śpiwór zbyt obszerny, no to znacznie gorsza ochrona przed zimnem.
Warto też pomyśleć o tym, że jeżeli planujemy spać z kimś albo chcemy połączyć śpiwory, no to tak warto dobrać te śpiwory, żeby zamki były symetryczne, żeby można je było w razie czego spiąć jako jeden większy śpiwór. Nie każdy na to zwraca uwagę, dlatego podpowiadam, że jeżeli masz takie plany, to też warto o tym zawczasu pamiętać. Błąd szósty to często przeładowany plecak, ogólnie nadmiar sprzętu. Nowicjusze często pakują wszystko na tak zwany wszelki wypadek. Jaki tego jest efekt? Mamy dwadzieścia kilogramów na plecach lub pełno toreb w bagażniku, zadyszka przy rozkładaniu sprzętu po pięciu minutach, nie mówiąc już o noszeniu takiego plecaka. A okazuje się, że z większości tych rzeczy nie będziemy korzystać. Po prostu wiele osób ma taką tendencję, ja zresztą też czasami się na tym łapię, że na wypad nawet na jedną, dwie noce organizuje się tak, jakbym jechał co najmniej na tydzień, bo właśnie wychodzę czasami z założenia, że lepiej coś mieć w zapasie i z tego nie skorzystać, niż potem mieć brak jakiejś istotnej rzeczy. Ale w praktyce jednak częściej to jest błąd niż zapobiegawcze myślenie i działanie. Jak tego uniknąć? No, ja to rozwiązuję w ten sposób, że po prostu robię sobie listę. Pakuję rzeczy, staram się pakować rzeczy uniwersalne i lekkie, rezygnuję z takich przynajmniej części rzeczy, że a, może się przyda. Jeśli idziemy, czy jedziemy gdzieś na jedną, dwie noce, nie potrzebujemy naprawdę też trzech, czterech kompletów ubrań. Jak już jesteśmy z plecakiem, rozdzielajmy e, ciężar, masę równomiernie. Pamiętajmy, żeby najcięższe rzeczy e, w plecaku układać na jego dno, nisko, lżejsze wyżej. Na przykład jeśli też na biwaku planujesz e, pichcić, gotować coś, no to też niekoniecznie od razu musisz na jedną, dwie noce, jeżeli jesteś, nie wiem, sam czy jedna, dwie osoby, brać jakąś super, hiper ninja kuchenkę gazową z dużym kartuszem, tylko też można wziąć mniejszą i na przykład zagotować coś na dwa razy. A zawsze tego ekwipunku będzie mniej, będzie lżejszy. Kolejny niestety częsty błąd to brak zapasu pitnej wody, czy nadającej się do spożycia wody i jedzenia, a także właśnie niesprawdzone wcześniej jedzenie. To się wiąże z takim myśleniem, że a gdzieś na pewno się napiję, gdzieś znajdę wodę, albo dokupię, albo jakiś potok znajdę. No i jedzenie, które mam, na pewno będzie pyszne, bo inni je dobrze oceniali. Takie podejście często kończy się tym, że kończymy wycieczkę odwodnieni, z pustym żołądkiem, a to co gorsza, na skutek na przykład spożywania nieoczyszczonej wody gdzieś na trasie możemy też skończyć z problemami żołądkowymi. Jak tego unikać? Przede wszystkim zabierz wodę na minimum jeden dzień i bardzo ważne, miej też coś do uzdatniania wody, czyli na przykład, na przykład jakieś filtry do wody, jakieś tabletki uzdatniające, nawet jakieś małe naczynie i palnik, który pozwoli ci w razie potrzeby tę wodę zagotować. Jedzenie najlepiej mieć proste, kaloryczne i takie, które się nie zepsuje. Jeżeli nie planujesz zbyt intensywnie gotować, nie będziesz miał takich możliwości, warto pomyśleć o jakimś jedzeniu liofilizowanym, jakieś owsianki, orzechy, suszone owoce, jakieś konserwy. Łatwo się z tego skorzysta. Zapas też jedzenia warto też troszkę mieć, ale bez przesady. Taka żelazna zasada jest, żeby mieć powiedzmy na dodatkowy dzień w zapasie. Ważną rzeczą podczas gotowania na świeżym powietrzu też jest zachowanie możliwie dużej prostoty. Zakładamy, że nie będziesz tam gotował trzydniowego posiłku albo jeszcze, jeszcze bardziej złożonego z przystawką, z deserem, z bardzo wielu różnorodnych składników. Każdy taki składnik, każdy taki element to też dodatkowa część ekwipunku, więc warto też mieć to z tyłu głowy. Jeśli jesteś na kempingu przez kilka dni, oczywiście możemy tu sobie nieco poszaleć. Często na kempingu są jakieś możliwości przechowania w lodówce lub gdzieś kupienia w okolicy świeżych składników. Więc tutaj na przykład jeżeli podróżujemy na przykład samochodem czy plecakiem, to można mieć jakąś, jakieś puszki z rybą w puszkach lub trochę chorizo, jakieś, jakieś świeże, świeże warzywa, najlepiej już posiekane w torbie, jakiś plasterek cytryny. Natomiast zawsze zalecamy planowanie posiłków na poszczególne części dnia, żeby to nie było tutaj wolnej amerykanki, pełnej improwizacji na miejscu. Jeśli wiesz, że będzie z ograniczonymi udogodnieniami, przygotuj sobie część rzeczy, wiktuałów i nawet potnij je, posiekaj w domu jeszcze przed wyjazdem. Jeśli zabierasz ze sobą już gotowe porcje żywnościowe, jakieś już przygotowane w torebkach, pudełeczkach, to też warto, warto takie jedzenie wypróbować wcześniej, aby się nie okazało, że twoje oczekiwania względem smaku diametralnie się rozjadą z tą potrawą i będzie ona dla ciebie w zasadzie niezjadliwa. Popularny błąd ósmy to po prostu brak pewnej praktyki. Tutaj on się może ziścić poprzez na przykład nieumiejętność rozpalenia ogniska, czy brak, brak umiejętności w obsłudze naszego ekwipunku. Człowiek marzy o ognisku, a potem na miejscu no, na przykład mokre prakty- patyki, brak podpałki, trzy godziny dmuchania w popiół albo się kopci na potęgę, albo na przykład zabrałeś super kuchenkę gazową, kartusz, ale wszystko zawodowe, tylko nie za bardzo wiesz, jak to wszystko używać, połączyć. Jak takich sytuacji unikać? Przede wszystkim poćwicz w domu. Naucz się y, korzystać z rozpałki, czy to z kory brzozowej, czy jakiejś innej kupnej. Y, miej dobre, dobre źródło ognia najlepiej. Jeżeli nie umiesz używać krzesiwa, to warto mieć po prostu solidną y, zapalniczkę. Najlepiej też mieć jakąś zapalniczkę y, backupową w zapasie. Y, zabieraj zawsze jakąś podpałkę, może to nawet być nasączona woskiem y, wata. Tutaj naprawdę nie trzeba nie wiadomo jakich technologii. A jeśli ognisko jest zabronione w danym miejscu, a to zakładam, że wiesz, bo sprawdziłeś wcześniej, no to po prostu warto mieć jakiś palnik turystyczny z małym kartuszem. Jeśli masz kuchenkę czy palnik, to przed wyjazdem też przede wszystkim sprawdź, jak to obsługiwać, żeby to było sprawne i, co najważniejsze, bezpieczne dla ciebie i dla otoczenia. Generalnie przetestuj przygotowanie, e, przygotowany sprzęt, przetestuj gotowanie, spanie, pakowanie, rozkładanie namiotu, to o czym już mówiłem wcześniej. Lepiej popełnić pewne błędy na sucho, niż potem na środku lasu, zwłaszcza jeżeli będzie zmrok albo zacznie padać. Błąd dziewiąty, który często okazuje się takim, który może naprawdę zepsuć uroczy biwak nawet w najpiękniejszych okolicznościach przyrody, to ignorowanie muszek, komarów i innych latających natrętów. No właśnie, komary, muszki, ale też na przykład osy. One tam są, gdzie się wybierasz i czekają na takiego słodziaka, nieświadomego obozowicza, który nie przyszedł przygotowany na przykład z jakimiś siatkami, moskitierą czy sprayem na owady. Jeśli zapomnisz o tych elementarnych rzeczach, to pod koniec podróży albo nawet wcześniej będziesz po prostu pogryziony przez wszystko, co tam było w okolicy. Będziesz wyglądać, jakbyś się zaraził <laughs> jakąś średniowieczną chorobą, za którą ktoś kiedyś zdobył Nagrodę Nobla. Zainwestuj w dobry środek odstraszający owady, gdziekolwiek jesteś. Na przykład kup sobie też jakąś, to grosza kosztuje, moskitierę na głowę. Możesz sobie też jakby no, zainwestować w jakieś bardziej zaawansowane odstraszacze, które pozwolą ci biesiadować wieczorem przy lampce bez obawy o ataki owadów czy innych leśnych natrętów, że zjedzą cię żywcem. A jak się zgapiłeś i nic nie zabrałeś, no to przynajmniej włóż na przykład do, spo-, do spodni, yy, znaczy spodnie do skarpetek, yy, załóż długie rękawy na siebie, kaptur. No i będziesz może wyglądał śmiesznie, może się trochę upocisz, w efek-, w efekcie zaśmiertniesz, ale będziesz nieco mniej podatny na ugryzienia. Błąd dziesiąty to brak apteczki i podstawowej wiedzy w zakresie udzielania nawet sobie jakiejś drobnej pomocy, robienia opatrunków. I tu nie chodzi od razu o jakąś poważną akcję ratunkową, o reanimację. Wystarczy zadrapanie, kleszcz, poparzenie, otarcie. Prawda, że już jest w czym wybierać? A ty masz tylko jakiś gdzieś tam marny, mały plasterek z minionkiem czy w kaczuszki i jakiś scyzoryk, którym nawet tego plasterka raczej dobrze nie przetniesz. A jak tego uniknąć? Skompletuj apteczkę z myślą o miejscu i czasie trwania biwaku. Minimum to środki odkażające, opatrunki, plastry, nożyczki, penseta, jakieś, jakieś tabletki przeciwko biegunce i ważne też, żeby mieć jakąś, jakieś tabletki na reakcję alergiczną oraz też, tak jak mówiłem już wcześniej, przy wcześniejszym błędzie, warto też mieć jakieś tabletki do e, odkażania wody. I najlepiej, jeśli chodzi o nożyczki, to takie dedy-, dedykowane do e, cięcia bandażu. Przejrzyj poradniki pierwszej pomocy. To nie boli, a naprawdę może w razie czego pomóc.
I ostatni, jedenasty błąd, jaki chciałem omówić, to brak planu awaryjnego. Co mam na myśli? Tutaj kilka aspektów. Na przykład rozładował nam się telefon, latarka przestała działać, a my nie do końca wiemy, co dalej z tym robić, <laughs> nawet nie wiemy do końca, gdzie iść. Albo na przykład brak planu, pomysłu na inny scenariusz biwaku, jeżeli pojawią się w jego trakcie jakieś komplikacje. Obozowicze często podchodzą do swojej pierwszej podróży, właśnie takiej pod namiot, czy w ogóle jakiejś wyprawy z plecakiem, jakby no w ten sposób, że koncentrują się na trasie i bardzo szczegółowym planie. Oczywiście planowanie jest dobre, ale też trzeba tutaj mieć do tego pewien dystans i, i zdrowy rozsądek. Bo są na przykład takie osoby, że planują szósta rano pobudka, o siódmej wychodzimy na trasę, jeszcze gdzieś jakieś po, po drodze drobne zakupy, jakieś, jakieś na przykład piwko. O godzinie, nie wiem, szesnastej docieramy na miejsce, rozbijamy obóz, gotujemy naszą zaplanowaną, wyśmienitą kolację i oglądamy wspólnie zachód słońca. Wiadomo, brzmi fajnie, racjonalnie, ma duże szanse, że, że się to zrealizuje. Ale na przykład zaśpisz, albo po drodze nastąpi awaria auta, czy opóźnienie pociągu. Na trasie pomyliłeś na przykład trasę, albo w wymarzonym miejscu są już inne namioty, albo na przykład załamała się w międzyczasie pogoda. Jak takich sytuacji uniknąć, albo może inaczej, nie zawsze da się ich uniknąć, więc jak sobie z nimi radzić? Jeśli chodzi o problemy z wyposażeniem, no to odpowiedź jest relatywnie prosta, banalna wręcz. Zabierz powerbank, zapasowe baterie, latarkę przynajmniej zapasową jako czołówkę, jakąś dodatkową zapalniczkę, jakiś dodatkowy sprzęt do nawigacji, taki, który nie będzie uzależniony od y, telefonu. Telefon oczywiście naładowany też trzymaj w trybie na przykład oszczędzania, staraj się go też trzymać w takim, w taki for-, sposób, żeby nie był narażony na wilgoć albo na zbyt duże nasłonecznienie, bo to mu też nie będzie pomagać. Ważne też, abyś powiedział komu, gdzie idziesz, z kim idziesz, gdzie planujesz być, nocować i kiedy planujesz wracać. Przed wyjazdem sprawdź zasięg, lokalizację y, punktów awaryjnych, drogę ewakuacyjną, najbliższą jakąś placówkę medyczną. To też lepiej wiedzieć niż potem w panice, w nerwach dopiero zacząć szukać tych, tego typu informacji. A co właśnie z pozostałymi niespodziankami? Na przykład zmianą pogody, zajętym y, miejscem, w którym chcieliśmy się rozbić? No cóż, tego się nie da uniknąć, nie wszystko da się przewidzieć i zaplanować. Nie traktuj takich zdarzeń jako zdarzeń pechowych, że masz pecha. To jest w porządku i to się ma prawo zdarzać. Najlepszą częścią biwakowania, przynajmniej w mojej ocenie, jest w pewnym sensie właśnie przyjęcie tego chaosu na klatę. Właśnie to jest fajne, że nie wszystko da się przewidzieć, przewidzieć, I warto po prostu mieć z tyłu głowy konieczność dopasowania się. Co to daje? No, unikniemy frustracji, a przy okazji zbieramy historię do późniejszego śmiechu przy ognisku, do opowiadania znajomym. Zresztą też jest szansa na poznanie wielu nowych super osób, które mają podobne pomysły na spędzanie wolnego czasu jak my. Niespodzianki są częścią radości biwakowania, nawet jeżeli tą niespodzianką jest zła pogoda. I co najważniejsze, zdobywasz doświadczenie, następnym razem nauczysz się, jak czegoś nie robić lub robić, zrobić to lepiej, inaczej. No i zbliżamy się do końca. Wiadomo, no pewnie jeszcze co najmniej kilka takich błędów, które przytrafiają się początkującym biwakowiczom czy osobom uprawiającym wędrówkę, można byłoby wymienić, ale jest też dobra wiadomość, takich błędów łatwo można uniknąć. Wystarczy trochę przygotowania, odrobina wiedzy, szacunek do natury. No i mam nadzieję też, że porady właśnie z tego filmu też będą przydatne. Jeżeli masz jakieś inne propozycje, czy, czy spostrzeżenia, czy doświadczenia odnośnie tych błędów, będą cenne Twoje komentarze, podziel się nimi. Będzie to też dobra, wartościowa lektura dla innych widzów. Jeśli film uważasz też za przydatny, zostaw łapkę w górę, podziel się z nim z innymi. No i to tyle ode mnie na dzisiaj. Dziękuję bardzo za obejrzenie. Pozdrawiam. Cześć.